Ten film tak naprawdę powinien pojawić się jako pierwszy. Powinnaś go obejrzeć jako pierwszy film marketingowy na tym kanale. Zanim jeszcze zabierzesz się za wycenę rękodzieła, zanim zaczniesz się dowiadywać, gdzie swoje rękodzieło sprzedawać, powinnaś mieć chwytliwą, fajną, ciekawą, wesołą i wiążącą się z Tobą, wiążącą się z rękodziełem, naprawdę taką dającą się rewelacyjnie zapamiętać nazwę. Nazwę swojego przyszłości być może sklepu, a najpierw pewnie fanpage'a na Facebooku, fanpage'a na Instagramie. Dzisiaj nazywamy naszą markę handmade. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym filmie marketingowym dotyczącym marketingu w świecie rękodzieła. Ja mam na imię Asia i od kilku lat w Bydgoszczy prowadzę swoją pracownię rękodzieła. Moja pracownia rękodzieła nazywa się Plotka i moja działalność opiera się aktualnie głównie na wzmacnianiu, wspieraniu, trzymaniu sztamy z innymi rękodzielnikami, w pomaganiu im, żeby się wybić i żeby stworzyć coś pięknego na polskiej scenie rękodzielniczej. Prowadzę dwa sklepy internetowe, sklep Plotka Pufy, który jest takim moim pierwszym, pierwszym dzieckiem sprzed wielu, wielu lat, w którym sprzedajemy gotowe produkty, kosze Mojżesza oraz pufy, oraz sklep zrobiłamsobie.pl z artykułami dla rękodzielników. Większość z Was na pewno już swój profil na Facebooku czy na Instagramie ma. W poprzednich filmach bardzo naciskałam na to i namawiałam gorąco te osoby, które jeszcze nie były przekonane, czy to rzeczywiście jest aż tak bardzo, bardzo konieczne, żeby nadrobiły i żeby to zrobiły. No i co teraz? I teraz przychodzę do Was z filmem dotyczącym tego, jak nazwać swoją markę, kiedy Wy już na pewno ją nazwałyście. Ale jeżeli jesteście na początku drogi, zawsze warto się troszeczkę zastanowić, czy ta nazwa jest wystarczająco super, czy może stać Was na troszeczkę więcej i czy może chcecie to troszeczkę zmienić, kiedy jest jeszcze czas, kiedy jeszcze nie jesteście takim super potentatem na rynku rękodzielniczym w Polsce. Pogadamy sobie o nazewnictwie, bo to się wydaje, że jest takie po prostu bardzo łatwe i że warto nazwać swoją firmę tak naprawdę pierwszym słowem albo sformułowaniem, które przychodzi nam do głowy. Ale jeżeli chcemy traktować to na poważnie i jeżeli chcemy rzeczywiście w branży rękodzielniczej osiągnąć sukces, chcemy być zauważone i chcemy mieć naprawdę mnóstwo sprzedaży, to ta nazwa jest mega ważna, wierzcie mi.
Zacznijmy od początku. Co zawsze, zawsze warto zrobić, kiedy musicie podjąć jakąś tego typu decyzję? Oczywiście trzeba zrobić burzę mózgu. Burzę mózgu jednego, możecie zrobić burzę mózgów, możecie poprosić o pomoc osoby z bliskiego waszego otoczenia, ale ja bym proponowała jednak, jeżeli to ma być wasza branża, jeżeli będziecie jednoosobową działalnością, nawet jeżeli na początku nierejestrowaną, to zróbcie burzę mózgu jednego, tylko i wyłącznie waszego. Weźcie kartkę, napiszcie słowa, klucze, które Wam się podobają, które Wam się kojarzą z tym, co robicie. Bo ja przecież nie tylko tutaj mówię do osób szydełkujących. To nie muszą być tylko sznurki, prawda? Weźcie wszystkie słowa, zróbcie naprawdę wielki, pozorny bałagan na kartce, spiszcie wszystko, co lubicie, co Wam się podoba. Możecie to połączyć z jakimiś nawet filmami, z filmami, które lubicie, z muzyką, której słuchacie. Wszystko, co Wam się bardzo pozytywnie kojarzy z tą Waszą branżą. Może śmieszne, może zabawa. No ale nikt nie powiedział, że musimy tylko i wyłącznie na poważnie, nie? Wierzcie mi, że taka burza mózgu, taki plan, taki bałagan pozorny naprawdę potrafi nam wiele pomysłów już sam zaproponować. Jak spojrzymy później, damy sobie nawet 2 dni, nawet kilka dni, nawet więcej, tydzień, na taką burzę mózgu i na tworzenie tej mapy myśli, to czasem jest tak, że my raz spojrzymy i już po prostu wiemy. Na pewno musimy zacząć od pozornego bałaganu, żeby później z tego bałaganu coś fajnego wyciągnąć. I jak już sobie zrobimy ten pozorny bałagan, jak już tą naszą mapę myśli, ten brainstorm przygotujemy, to musimy się zastanowić. I ja wiem, że to jest trudne na początku działalności, bo my tak naprawdę jeszcze w ogóle niewiele wiemy. Nie wiemy, komu możemy to sprzedawać, jak będziemy to sprzedawać, w jaki sposób, komu, gdzie i za ile. Ale chciałabym, żebyście spróbowały się zastanowić, gdzie byście chciały z tą waszą marką być na przykład za 5 lat. Chciałabym, żebyście spróbowały się zastanowić, czy wy chcecie, żeby ta wasza marka była popularna za granicą, czy tylko w Polsce. Czy wy chcecie tylko sprzedawać na przykład na jarmarkach i ta nazwa jest Wam potrzebna do tego, żeby tą wizytówkę przed swoim stanowiskiem postawić? Czy wy chcecie mieć sklep internetowy? Czy wy chcecie sprzedawać tylko i wyłącznie Polakom u nas na jakichś takich naszych portalach aukcyjnych? Czy wy od razu macie pomysł, że z tym swoim rękodziełem chcecie uderzyć na rynki międzynarodowe, chociażby wystawiając się na Etsy albo wystawiając na Pinterestie zdjęcia swojego rękodzieła z odpowiednimi tam podlinkowaniem, żeby było wiadomo, gdzie to można od Was kupić. To jest bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz, ponieważ jeżeli wymyślicie, krótko mówiąc, jeżeli wymyślicie nazwę po polsku, to najprawdopodobniej na rynku międzynarodowym żadnego sukcesu nie osiągniecie. To jest logiczne. Jeszcze my mamy na dodatek tak trudny ten język, tak trudne są te nasze słowa, że nikt tego nawet nie przeczyta i nawet nie będzie umiał przeliterować, a już o zrozumieniu to już w ogóle nie ma mowy. Więc pierwsza rzecz. Wyobraźcie sobie, gdzie będziecie za 5 lat, gdzie chciałybyście być za 5 lat i komu za 5 lat chciałybyście sprzedawać. I zastanówcie się, czy bardziej pójść w taką troszeczkę międzynarodową, powiedzmy, bo to nie chodzi o to, żeby nazwa była po angielsku, tylko żeby nazwę taką łatwą do przeczytania i łatwą do zrozumienia dla osób również z zagranicy, no i Polaków oczywiście też, czy po prostu stawiacie na rodzimy rynek i możecie taką bardziej swojską nazwę wymyślić. Jak już uda Ci się wyobrazić sobie siebie za 5 lat, to spróbuj teraz troszeczkę ten czas przybliżyć. Spróbuj sobie wyobrazić, gdzie byś chciała być za pół roku. Jako kto Ty chciałabyś się pokazywać w tym internecie? Oczywiście jako twórca, tylko że jako jaki twórca? Czy Ty chcesz zakładać tą swoją markę, ten swój profil po to, żeby pokazywać swoje rękodzieło, żeby Twoi najbliżsi je widzieli, żeby, no nie wiem, żeby ktoś Ciebie zaprosił jako rękodzielnika do jakichś rozmów o rękodziele czy coś takiego? Czy Ty typowo chcesz budować markę sprzedażową? To są dwie różne tak naprawdę, różne rzeczy i w różny sposób powinniśmy tę nazwę swoją budować. Marka sprzedażowa musi mieć nazwę chwytliwą, konkretną, dającą się łatwo zapamiętać i taką przede wszystkim, która nie zgubi się w tłumie nazw bardzo podobnych. To jest nagminne. Ja mam Instagram, nasz Instagram Plotka Pufy, na którym po prostu większość osób obserwujących to są rękodzielnicy, rękodzielniczki. I tam 3/4 nazw mnie się kompletnie myli. Kompletnie. Ja się bardzo staram trzymać z rękodzielnikami sztamę i wspierać ich i konkretnie z konkretnymi osobami rozmawiać. Zawsze odpowiadam na wiadomości w skrzynce i naprawdę połowa ludzi mi się myli, z kim ja o czym rozmawiałam, bo tak bardzo podobne są do siebie te nazwy. Bardzo, bardzo ważna rzecz. Musisz się zastanowić, czy chcesz budować profil sprzedażowy, czy chcesz budować profil, który promuje na przykład rękodzieło. Promuje rękodzieło, dajmy na to, jakiejś tam okolicy, jakiejś gminy, no bo przecież też to mogą być takie profile, prawda? Jeżeli chcesz zbudować markę sprzedażową, no to nie możesz iść na łatwiznę.
I teraz konkretnie, bo nie chcę, żeby ten film był za długi, kilka pomysłów na to, w jaki sposób tą swoją nazwę budować. Po pierwsze, nie komplikuj za bardzo. Po drugie, nie idź za bardzo na łatwiznę. I teraz o co mi chodzi? Nie komplikuj za bardzo. Słuchajcie, bardzo często te profile są nazywane tak, że nam się wydaje, że jeżeli w nazwie zawrzemy i nasze nazwisko, i dodatek, nie wiem, pracownia albo coś tam w tym stylu, fabryka, tam nie wiem, i jeszcze nazwę tego, może po angielsku nawet, tej naszej działki, tej naszej działalności, to będzie najlepiej. Bo to nas od razu już tu powiąże i mnie jako rękodzielnika i tą biżuterię i się robi na przykład 5 słów z takim tym małym podkreślnikiem, albo z myślnikiem, albo z kropką w środku i po prostu nikt tego nie zapamięta. Pewnie Wam jest nawet trudno to zapamiętać. Jak wyjdziecie z tego Instagrama i potem będziecie chciały komuś przedyktować swoją nazwę, to na pewno raz przynajmniej na początku zapomnicie, czy wyście tam tą kreskę na dole, czy myślnik, czy kropkę wstawiały. Czy były polskie znaki, czy ich nie było. Nie komplikujmy za bardzo. To ma być chwytliwe, to ma być kolejna rzecz, już Wam mówiłam to w tych poprzednich filmikach, to ma być kolejna rzecz, która tego klienta nam capnie. Tego klienta, który skroluje na tym telefonie, przegląda na tym laptopie, żeby go złapać, żeby go chwycić tym jednym na przykład słowem. Mogą być dwa słowa, no ale 3, 4 i 5 to już naprawdę niekoniecznie. Druga sprawa. Nie idź na łatwiznę. I teraz, słuchajcie, to będzie trudne dla mnie, bo ja rzeczywiście mam tych swoich ludzi, tych swoich rękodzielników mnóstwo wokół siebie i pomimo tego, że ja teraz podam Wam przykłady, to to nie są konkretne przykłady, że ja się kogoś tam czepiam. Tylko ja wymyślę na miejscu, wymyślę w tej sekundzie nazwy takich profili i ja się założę, że takie profile istnieją. Więc jeżeli ja bym tutaj wyrecytowała teraz któryś z Waszych profili, to ja Was bardzo przepraszam, bo to nie jest moim zamysłem, żeby tu się czepiać konkretnej osoby, tylko ja to wymyślam, ale mogę się założyć, że takich profili o takich nazwach jest mnóstwo rzeczywiście, bo jest mnóstwo ludzi, którzy bardzo idą na łatwiznę i na przykład tworzą coś takiego. Rękodzieło Kasi, rękodzieło Ani, rękodzieło Oli, rękodzieło by Kasia, rękodzieło by Ania, rękodzieło by Ola. Handmade by Kasia, handmade by Ola, handmade by, nie wiem, Grażyna, Ilona, Mariola.
Pełno tego jest. Handmade by ktoś tam. Rękodzieło czyjeś tam. Sznurki czyjeś tam. Sznureczki by ktoś tam. A w ogóle samo nawet słowo sznurek. Ja teraz mówię o sznurku, wiem, że tutaj są inni rękodzielnicy z innych branż. Ja się zajmuję typowo szydełkowaniem ze sznurka, więc słowo sznurek i słowo szydełko to jest w ogóle w połowie nazw. Jest szydełko, wanka, Anka, onka, szydełkowo, szydłowo, szydełeczko, szydłunio, nie wiem. Wiecie, o co mi chodzi na pewno. Sznureczkowo, sznureczek baj, sznurki Kasi, sznurki Oli, sznurki kurcze, Grażyny, Marioli, Ani, Zosi, wszystkich sznurki i w ogóle nie wiadomo, czyje to sznurki. I już to jest głupio może zabrzmiało. Naprawdę ja się mogę założyć, że takie profile są. Na pewno. Te konkretne, które wymieniłam, mimo że ja je wymyśliłam. Teraz, tak mi się wydawało, że wymyśliłam. Ktoś po prostu sobie usiadł i naprawdę po najniższej linii oporu poszedł. Słuchajcie, przysięgam Wam, wypracowane przez lata i naprawdę udowodnione. Klient, który scrolluje, klient, który przegląda na laptopie, myszką kręci, szuka rękodzieła, szuka czegoś fajnego. Na pewno się na takim profilu dłużej nie zatrzyma. A jeżeli się zatrzyma na chwilę, to sobie za chwilę pójdzie. A jak nawet na takim handmade by tam ktoś znajdzie wspaniałą torebkę, albo wspaniały, nie wiem, dekupaż, albo wspaniałą ceramiczną filiżankę, albo cudowne kolczyki i nie daj Boże, wyjdzie na chwilę, bo coś tam, bo jest w pracy, a w pracy nie wolno przeglądać internetu, i wróci w domu i będzie chciał znaleźć na nowo, to na pewno Was nie znajdzie. Na pewno nie znajdzie. To znaczy może znajdzie, ale raczej mało prawdopodobne i myślę, że się z tym zgadzacie. Jeżeli chcemy to robić na poważnie, ja to zaznaczam bardzo wyraźnie. Mówię o tym jeszcze raz, żeby tutaj się nikt właśnie na mnie nie pogniewał. Czym innym jest zakładanie profili sprzedażowych, nastawionych na to, żeby złapać klienta w tą sieć. Szukać go w sieci i złapać go w sieć naszego rękodzieła. To jest zupełnie co innego niż zakładanie profilu promującego rękodzieło, pokazującego Wasze wspaniałe rękodzieło. Proszę bardzo, rękodzieło Kaśki wtedy jest idealną nazwą. Podsyłacie link do tych swoich profili temu, komu chcecie to pokazać i fajnie jest i się wszyscy cieszą. Natomiast żadna szanująca się marka, jakakolwiek, powiedzmy odzieżowa, nie ma w nazwie uszytki, nie wiem, Chanel, nie? <laughs> No powiedzmy. Ale zobaczcie, jak są budowane te znane nazwy.
To nie jest po prostu uszyłyśmy kurtki i sprzedajemy je we wszystkich galeriach w Polsce. No nie. I możecie mówić, że no to przecież są międzynarodowe korporacje, w ogóle jakieś takie poważne, milionowe obroty i tak dalej. No i co z tego? No i co z tego? Jeżeli my chcemy być traktowane poważnie i chcemy jako poważna instytucja, dobra tam nie z milionowym obrotem, ale poważna firma, poważny artysta, to my musimy mieć też tą nazwę poważną, nie? Dobra, konkrety. Co zrobić, żeby nie utonąć właśnie w tym morzu konkurencji? Jeżeli dodacie handmade do swojego imienia, nazwiska, to na pewno utoniecie. Jeżeli dodacie rękodzieło do imienia, nazwiska albo gdzieś coś koło tego wymyślicie, to na pewno utoniecie w konkurencji i to w ogóle mogę Wam od razu powiedzieć, bo tak działa internet. To jest zupełnie co innego niż sprzedaż gdzieś na jakichś tam jarmarkach, gdzie może być napisane rękodzieło i tutaj imię i nazwisko. Natomiast jeżeli chcecie wypłynąć w sieci, jest kilka metod, w jaki sposób fajną, bardzo poważną nazwę swojej firmy zbudować. Pierwsza rada. Możecie zbudować swoją markę na swoim nazwisku. To jest takie podejście artystyczne i to się bardzo często sprawdza. Dodajcie swoje nazwisko do słowa pracownia albo do słowa design na przykład. Jeżeli macie takie nazwisko, no to teraz będzie, że się czepiam nazwisk, ale to myślę, że rozumiecie, o co mi chodzi. Jeżeli wasze nazwisko pozwala na to, żeby w połączeniu ze słowem pracownia kogoś tam imienia i nazwiska będzie fajnie brzmiało i będzie w miarę łatwe do zapamiętania, to jest super, bo od samego początku startujecie jako poważna artystka. Z imienia i nazwiska się prezentujecie. To czasami się sprawdza. To jest pierwsza myśl, którą można zastosować. Idziemy dalej. Druga metoda nazywania poważniejszych firm rękodzielniczych. To jest nazwa, która nie istnieje. I o co mi teraz chodzi? Bardzo często te poważne firmy, które zajmują się niekoniecznie rękodziełem, czymś tam innym, potrafią wymyślić słowo, które do tej pory nie istniało, które tak naprawdę być może w jakimś tam bardzo zagranicznym języku coś oznacza, ale jest tak trzymające, tak bardzo konkretne, takie ciekawe, tak fajnie brzmiące i czytane przez Polaka, i czytane przez kogoś z zagranicy, że naprawdę warto, tylko wpaść na coś takiego jest naprawdę trudno. Jak można to zrobić? Macie tą swoją burzę myśli, macie ten swój brainstorm tam gdzieś rozpisany. I na przykład, jakbyście wzięły kilka tych słów kluczowych, które są dla Was takie bardzo, bardzo ważne i wzięły na przykład po dwie pierwsze litery trzech takich ważnych dla Was słów. Spróbujcie, pomieszajcie, pokombinujcie. Może wyjdzie z tego fajne słowo. Ja ostatnio czytałam historię, nie będę tutaj z nazwy wymieniać, bo to też nie o to chodzi. Bardzo fajną historię nazwy jednej z firm odzieżowych, która bardzo prężnie działa na Instagramie. I to są właśnie dwie pierwsze literki imienia, dwie pierwsze literki imienia drugiej ważnej osoby, dla tej głównej osoby, która tym czymś tam się zajmuje. I później, słuchajcie, z takiego zlepka, to wrzucone w tłumacza Google, nagle się okazało, że w jakimś tam języku to słowo oznacza kobieta. W takim języku naprawdę, no odległym bardzo od naszego języka. No super, słuchajcie, marka odzieżowa dla kobiet. Taki pozornie łatwy pomysł. Tu trochę z imienia, tu trochę z imienia, jeszcze po zagranicznemu się okazuje, że to oznacza kobieta. Rewelacyjna nazwa. Chwytliwa, trzymająca klienta blisko, bardzo łatwa do zapamiętania. A jeszcze coś wnosząca, niosąca za sobą jakąś historię. Spróbujcie coś takiego, a co tam Wam szkodzi? Jeżeli chcecie się zająć biznesem handmade, to na pewno rozwój całego tego biznesu zajmie Wam mnóstwo czasu. Więc jeżeli poświęcicie pół dnia na to, żeby sobie popróbować tak, połapać trochę z tych Waszych słów, z tej burzy mózgów, to może akurat wpadniecie na jakiś fajny pomysł. Może akurat będzie to słowo, którego nikt do tej pory nie znał. A będzie Wasze. Będzie wasze, będzie czymś nowym, będzie łatwym do zapamiętania, będzie przede wszystkim ciekawym, bo jeżeli my nie wymyślimy nic ciekawego, co nas wyniesie ponad tą rzekę, ten tłum rękodzielników, którzy szczególnie w ostatnim czasie przenieśli się do sieci ze względu na sytuację na świecie. Jeżeli my nie wymyślimy czegoś, żeby się wybić, no to po prostu utoniemy w tym tłumie i później będziemy narzekać, że Polak nie docenia rękodzieła, że Polak nie wie, ile rękodzieło jest warte, że Polak nie chce zapłacić. Guzik prawda. Guzik prawda. W Polsce są fantastyczni klienci na rękodzieło, tylko trzeba ich poszukać i trzeba się skupić na tym, zamiast czekać, aż ten klient sam do Ciebie trafi, to go spróbować ściągnąć. Na przykład tak bardzo oryginalną nazwą.
Trzecia metoda nazewnictwa, które możecie wykorzystać podczas planowania swojej marki, to jest słowo ze słownika. Słowo czy dwa słowa, ale to są takie słowa ze słownika, które właściwie nie wiążą się za bardzo z tym, co wy robicie. Ja naprawdę bardzo Was namawiam do tego, żebyście zrezygnowały z nazywania swoich marek konkretnym tym przedmiotem, którym Wy się zajmujecie. Tego jest naprawdę za dużo. Tego jest naprawdę za dużo. I wierzcie mi, że spróbujcie się postawić spróbujcie być klientem. Spróbujcie spojrzeć na tą nazwę jak klient. Ile Wy byście się zatrzymały, na ilu profilach, które w nazwie mają szydełko, albo handmade, albo rękodzieło. Czy Wam by się nie zaczęło mylić, która to jest rękodzieło Kasi, a które to jest rękodzieło Ani, bo widziałyście gdzieś fajne kolczyki, fajną torebkę kupiłybyście, ale nie możecie znaleźć, bo jak wpisujecie rękodzieło, to 1 500 130 wyników. Spróbujcie się postawić właśnie tak obok. Spojrzeć na to jak klient. Jeżeli koniecznie chcecie używać takich, no nie macie takiej weny, żeby jakiś tam zlepek liter i od razu wymyślić Tchibo, nie? To weźcie słowa takie właśnie. Spójrzcie na tą swoją jeszcze raz. Burzę mózgu, mapę myśli. Weźcie słowa, które tam są, które troszeczkę zahaczają o to, czym wy się zajmujecie, ale pozostawiają ogromne pole, po pierwsze do domysłów, a po drugie do dowiedzenia się, o co tam chodzi. Naprawdę jakieś, nie wiem, zaplecione rączki będą bardziej przyciągały niż szydełko Ani. Naprawdę. Bo tych szydełek, różnych tych imion, jeszcze raz wspominam, naprawdę jest mnóstwo. Jak mi nie wierzycie, wpiszcie sobie w wyszukiwarkę na Instagramie i spróbujcie znaleźć tam kogoś ciekawego. Tam jest mnóstwo wspaniałych osób, które giną przez te swoje nazwy. I teraz, dla tych, którzy dotrwali, bo ci, którzy dotrwali, to są na pewno najbliżsi mnie rękodzielnicy i z Wami się mogę tym wszystkim dzielić. Moja nazwa. Skąd to się wszystko wzięło? I teraz, ja zawsze jestem z Wami szczera. Zawsze jestem bardzo daleka od tego, żeby Wam czarować, mówić, że to wszystko jest łatwe, że jeżeli będziecie mnie słuchać, oglądać moje filmy, to w 2 tygodnie zrobicie z rękodzieła interes wielomilionowy. Nigdy Wam tego nie powiem. Ja jestem z Wami szczera, bo Was bardzo szanuję. I teraz powiem Wam. Nazwą mojej pracowni, moja pracownia, pracownia rękodzieła Plotka, Ona ma taką nazwę od samego początku swojej działalności. Od pierwszej, czerwonej, jeszcze pamiętam, sprzedanej pufy na Allegro. To już była plotka, pracownia rękodzieła, bo mnie się to podobało, że to brzmi poważnie. Natomiast jeżeli chodzi o rejestrację domeny na przykład, typowo jeżeli chodzi o moją nazwę, plotka to jest zwykłe polskie słowo oznaczające różne rzeczy. Nie można było zarejestrować domeny .pl plotka. Nie było to możliwe. Trzeba było coś wymyślić, żeby do tego dodać dodatkowe słowo. I tak powstała plotka pufy, ponieważ ja się wtedy opierałam wyłącznie na wykonywaniu puf na szydełku. I teraz ja z racji tego, żeby to nie zabrzmiało nieskromnie, chcę, żebyście mnie zrozumiały, jak ważne to jest wymyślanie nazwy i domeny na przykład na początku. Ja sobie mogę w tej chwili pozwolić na to, że mam kanał na YouTubie, na którym uczę robić torebki i uczę marketingu w rękodziele, a mam w nazwie pufy. I w zasadzie nie wiadomo, o co mi chodzi. Tylko że ja zdobyłam, ta moja pracownia rękodzieła zdobyła swoją popularność właśnie pod tą domeną, więc ja mogę to pociągnąć dalej. Ale tak naprawdę, gdybym ja była na początku działalności, gdybym była na początku, na przykład dopiero założyłabym kanał na YouTubie i byłabym zupełnie nieznaną osobą w branży, to z taką nazwą pewnie ja bym nie przyciągnęła wcale tłumu ludzi. Bo te pufy przy mojej nazwie szufladkują mnie jako jakieś tam pufy. A ten kanał, zobaczcie, to jest zupełnie, zupełnie co innego. Gdybym ja to robiła drugi raz, bardziej bym się zastanowiła nad swoją domeną. Z racji popularności, jaką ona zdobyła, z racji tego, że ta domena, ta nazwa łączona, nie plotka pracownia rękodzieła, tylko nazwa domeny, plotka pufy, pojechała ze mną do Warszawy, do telewizji, jest ze mną tutaj na YouTubie, jest ze mną na Facebooku od samego początku, jest ze mną na Instagramie, jest ze mną na Pinterestie. To ja to zostawiam takie, jakie jest, ale jeżeli miałabym nazywać kolejną branżę, to bardziej bym się zastanowiła i tego dodatku, mimo że zobaczcie, pufy to jest wąski dodatek, już bym nie zrobiła, bo to już jest takie właśnie wpadanie w niszę. To jest coś takiego, jakbyście nazwały gdzieś tam siebie, coś tam kolczyki. I w tym momencie nikt się nie będzie spodziewał, że u Was kupi, zamówi, nie wiem, tort. Nie, wiecie, o co chodzi. Jeżeli będziecie miały kolczyki w nazwie. Ja mam w nazwie pufy. Powiedzmy, że w tej chwili mogę sobie na to pozwolić.
Ale naprawdę ważne, mega ważne jest to, jak zaplanujecie swoją nazwę. Ja trzymam za Was kciuki. Mam nadzieję, że niedługo będę mogła na tych swoich kanałach, wśród tych swoich ludzi, czyli wśród Was, poznać naprawdę fantastyczne rękodzielniczki, które będą miały taką nazwę marki, że nawet mnie ona się da łatwiej zapamiętać. Bo ja bardzo lubię trzymać z Wami kontakt, ale działam tak samo jak każdy inny klient i każdy inny człowiek. Te nazwy bardzo biją po oczach i bardzo konkretnie przywiązują klienta do Was i ja tego Wam życzę. Zróbcie tą burzę mózgów, zastanówcie się porządnie nad tym, poświęćcie chwilę i na pewno wymyślicie coś super, a ja się nie mogę doczekać, jak napiszecie do mnie, jaką fantastyczną nazwę udało Wam się wymyślić do Waszej marki handmade. Dziękuję Wam serdecznie za to dzisiejsze oglądanie. Mam nadzieję, że to troszeczkę kolejną klapeczkę w Waszej głowie otworzyło. Widzimy się wkrótce.